Holenderski De Klassieker został dzisiaj dokończony, no i tych niewiele ponad pół godziny zakończyło się tak, że Feyenoord strzelił jedną bramkę, Ajax nie strzelił bramki żadnej. W sumie zero cztery. Cóż mogę powiedzieć o tych okruchach spotkania? Że cztery zero to nie jest historycznie duże zwycięstwo dla Feyenoordu nad Ajaxem. Jasne, lata sześćdziesiąte to były, ale jednak udawało się już ekipie z Rotterdamu w Amsterdamie wygrywać wyżej i to oczywiście był inny stadion, no ale nadal. A sytuacja, w jakiej aktualnie jest Ajax i to, jak w tym momencie wygląda aktualna siła jednej i drugiej drużyny, sprawia, że no ja bym był wręcz zawiedziony na miejscu gości, że nie udało się zapisać naprawdę takiej poważnej w ich mm, annałach historii. A z punktu widzenia kibica Ajaxu mam poczucie, że ten wynik to jest, no nie jest aż tak upokarzający, jak tak naprawdę być powinien. Jasne, tych okazji przez tych niewiele ponad pół godziny ekipa z Rotterdamu nie stworzyła sobie nie wiadomo jak wielu, ale te dwie, trzy więcej bramek strzelić powinni. Ajax z kolei no, zaliczył jeden taki strzał na bramkę gości celny. No, wydaje mi się, że bez problemu ja bym to obronił i to nawet nie mając nogi. W Amsterdamie dużo się dzieje, zwolniono dyrektora sportowego, e, przewodniczący Rady Nadzorczej też zaraz odejdzie trzeciego października, jeżeli mi pamięć nie myli, ale czy to coś od razu pomoże na to, co się dzieje na boisku? Nie pomoże. W moim odczuciu, ja wiem, że mamy dopiero końcówkę września, ale nawet jeżeli w Ajaxie jest tam dwunastu czy trzynastu bodajże nowych zawodników w kadrze, to ja nie widzę żadnego progresu, nie widzę niczego dobrego, ani jednej dobrej rzeczy, którą robiłby, robiłby Maurice Steijn w tym momencie, czyli trener Ajaxu. Nie ma żadnego postępu, jest cała masa absurdalnych decyzji, jest idiotyczne wręcz wypadanie na konferencjach prasowych. Ja wiem, że to nie jest najistotniejsza rzecz, ale jednak widać, że to nie jest gość, w moim odczuciu, który byłby skrojony do pracy na mm, stanowisku trenera klubu o takich aspiracjach, o takiej pozycji w europejskiej piłce jak Ajax. Krótko mówiąc, gdybym był osobą decyzyjną, zaprosiłbym go do swojego biura, przeprosiłbym go bardzo serdecznie za to, że ktoś postawił go w pozycji, w której mógł się tylko i wyłącznie ośmieszyć. Krótko mówiąc, w pozycji, no nie wiem, byka, któremu mówi się, że ma dawać mleko. No generalnie, żeby robić coś, do czego absolutnie nie jest stworzony. No i bym go po prostu zwolnił, bo to zupełnie nie rokuje. Sezon jest jeszcze młody, straty w lidze są już duże, start sezonu w ogóle jest najgorszy w historii Ajaxu, ale to do niczego nie dąży. To jest czekanie nie wiadomo na co. Także ja jestem, staram się być kibicem dosyć cierpliwym, wyrozumiałym, ale ja tutaj nie widzę żadnej innej opcji niż tylko to, żeby no, zrobić hashtag Steijn out. No i nie powiem, daje mi pewien komfort to, że ta żenująca sytuacja z niedzieli z kibicami, którzy przerwali to spotkanie, No to, że ten mecz dograno, troszeczkę mi to gdzieś tam w pamięci zamywa, że ekipa zbłaźniła się jednak przede wszystkim na boisku. Ale jeżeli jestem w momencie, że dla mnie jest to pocieszenie, a dla Maurice'a Steijna mm, największym osiągnięciem jak do tej pory w Ajaxie jest to, że ten mecz nie skończył się jakąś rekordową, historyczną klęską, no to to chyba najlepiej e, odpowiada na pytanie, w jakim momencie jest w tym momencie Ajax. Jeżeli podobał Ci się ten film i chcesz mi za to podziękować, to pod filmem po prawej stronie znajduje się przycisk do zrobienia tego przy pomocy pieniążka. Trochę bardziej po lewej znajdziesz też narzędzie do regularnego wspierania kanału. Z góry dzięki za choćby zastanowienie się nad tym.